Proszę Państwa, bardzo serdecznie wszystkich witam tutaj na naszej konferencji naukowej na Papieskim Wydziale Teologicznym. Patrząc na plan, a znamy go mniej więcej już wszyscy, jak to będzie wyglądało, też pierwsze słowo przynależy do, do księdza rektora naszej uczelni, księdza profesora Sławomira Stasiaka i bardzo proszę o rozpoczęcie na uroczyście naszej konferencji.
Bardzo serdecznie witam wszystkich uczestników dzisiejszej konferencji, especially the guests from U S. Welcome to Pope's Faculty of Theology by Wrocław. Bardzo serdecznie witam wszystkich Państwa. Mówiąc na temat nowej ewangelizacji, właściwie mówimy w sposób nowy o rzeczach starych, a ciągle nowych, bo przecież fundamentem ewangelizacji pozostaje zawsze Ewangelia i ten fundament, który został położony przez Jezusa Chrystusa. Jednak potrzebujemy ciągle nowych rozwiązań, potrzebujemy ciągle nowych odpowiedzi na aktualne pytania. Stąd też potrzeba poprowadzenia takiej konferencji jak dzisiaj. I cieszę się, że dzieje się to w budynku, w reprezentacyjnej, możemy tak powiedzieć, sali naszego, naszej uczelni, sali dedykowanej Benedyktowi szesnastemu, jednemu z największych teologów przełomu dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku, jeśli nie największemu. Jeśli nie największemu. Witam bardzo serdecznie również wszystkich, którzy łączą się z nami poprzez radio, telewizję, inne środki przekazu. Życzę wszystkim uczestnikom, prelegentom bardzo owocnych obrad i ciekawych odpowiedzi na wciąż aktualne pytania. Ksiądz profesor Bogusław Drożdż, który zainspirował tę konferencję, również bardzo serdecznie, księże profesorze, dziękuję za pomysł i realizację tej konferencji.